Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie u Amatora w Kuchni. Słuchajcie, dzisiaj będzie coś innego, dzisiaj będzie coś na słodko. Dzisiaj zrobimy ciasto przypominające piernik z powidłami. Będzie takie przekładane powidłami. Bardzo proste ciasto i bardzo smaczne. Co będzie do tego potrzebne, to za chwilę Wam wszystko opowiem i pokażę. Zapraszam. Wszystko mam powyciągane. Słuchajcie, proporcje będziecie mieć na pewno podane w opisie filmu. Co będziemy mieć potrzebne? Masło, słuchajcie, 7 deko masła, szklanka cukru, miód w ilości 4 łyżeczek, 2 całe jajka, śmietanę będziemy potrzebowali 3 łyżki. Tu mam łyżka kakao. Co jeszcze będzie potrzebne? Będzie nam potrzebne, słuchajcie, łyżka sody. Tutaj mamy łyżeczka, przepraszam, łyżeczka sody, łyżeczka cynamonu i łyżeczka przyprawy do piernika. Oraz tutaj mam mąkę pszenną w ilości 3,5 szklanek. No szklanki jakie mam, takie mam szklanki. Proszę bardzo, robię taką samą proporcję. Według szklanek, na szklanki proporcja. Bierzemy się za robotę. Pierw, słuchajcie, zrobię to, że rozpuszczę cukier, miód i masło. Czyli tak, 77 deko albo 70 gram masła. Już pomalutku włączam palnik. Rozpuścimy masło. Do tego powędruję 4 łyżki miodu. Proszę. Na malutkim ogniu. I szklanka cukru. Roztopimy to i zostawimy do wystygnięcia. Wygląda to w ten sposób. Dwa całe jajka zmiksujemy bez niczego.
Ok. Jajka gotowe. Teraz słuchajcie, po kolei. Soda oczyszczona. Będziemy dawać łyżeczkę na bok. Cynamon, łyżeczka. No, taką resztę mam. Przyprawa do piernika, łyżeczka też. Proszę. Łyżka kakao. Proszę bardzo. I to jeszcze dobrze, słuchajcie, przemieszam widelcem. Niech się to wszystko połączy na razie w ten sposób. Jajka mamy zrobione. Mąka jest zrobiona z tym wszystkim. Masło, cukier, miód rozpuszczone. Jeszcze ciepłe troszeczkę. I do tego jeszcze powędrują 3 łyżki śmietany. Już za chwilę będziemy to wsypywać, dodawać wszystko i miksować. Ciasto będzie dosyć gęste. Pomalutku mogę sobie stopniowo wsypywać. Dodamy 3 łyżki śmietany. Mam 18 śmietany. I pomału będziemy dodawać rozpuszczone masło z miodem i cukrem. I pomału mieszamy.
Zobaczcie, jak gęste jest to ciasto. No ale ono takie musi być. Mikser stary ledwo wyrabia. Jak macie maszynę do wyrabiania ciasta, to będzie idealnie. Ciasto gotowe. Tutaj mam taką blaszkę jakieś 20 na 30 lub mniejsza. Wyłożyłem papierem. Teraz muszę to ciasto wziąć i włożyć na tą blachę i w miarę uformować. Możecie łyżkę pomoczyć wodą, aby wam się to wszystko fajnie później uformowało, że tak powiem. Tak jak powiedziałem, jest gęste. Widzicie, gdyby nie woda, to byłoby ciężko to rozprowadzić. A tak, wszystko jest gotowe i trafi teraz to ciasto do piekarnika rozgrzanego do 180 stopni na 40 minut. No i co, słuchajcie? Zobaczymy się, jak będę miał to już gotowe. Mam nadzieję, że uda mi się to cudo zrobić. Musimy sprawdzić, słuchajcie, jak to wygląda. Mam patyczek. Zostało mi 5 minut do końca. Czy jest ciasto dobre? No i zobaczcie. Nic nie zostało, czyli ciasto jest dobre. Proszę bardzo, ciasto gotowe i pozwolę mu teraz wystygnąć. Później dalsze losy. Odszedł papier dosyć fajnie.
No i będziemy musieli to jakoś teraz podzielić. Nie będzie to proste, ale jak już wejdzie, no to powinienem sobie poradzić. Delikatnie, w miarę idzie. O, dobrze jest. Dobrze jest, dobrze, dobrze, dobrze. No brawo, ale jestem kurde zdolny. Se kurde ręki nie uciął. No i pięknie. Jedna strona przecięta. Odsuniemy. No, powiem wam, widzicie? Dosyć fajnie wyszedł. No elegancko. Dobra. Teraz następna strona. I będziemy mieć podzielone na trzy. Ale ja sobie to już później muszę gdzieś odłożyć. Trzy części, tu jest jedna, druga i trzecia <clears throat> warstwa powidła śliwkowe. I teraz smaruję. To zależy od gustu. Ja na przykład lubię, jak to się tam troszeczkę jeszcze wchłonie w środek i czuć później, jak kroimy to ciasto, że tutaj coś w ogóle jest. Naprawdę pyszne. No, rewelacja. Jeszcze różne wariacje tego można zrobić. Dodatkowo jakiś krem jeszcze przełożoną jedną warstwą. No ale tak jak powiedziałem, kto co lubi. Ja lubię w ten sposób. Dzieci lubią to ciasto. Sądzę, że jedna warstwa już w zupełności starczy. I ostatnia część. Proszę bardzo. I ciasto praktycznie gotowe. A ono wygląda w ten sposób. Zobaczcie. Elegancko. Zaraz przekroję sobie, skosztuję. No, wygląda super. Także do kawy jest. Już sobie to ukroję i skosztujemy. Proszę bardzo.
Elegancko. Ciasto jak nie wiem, ala piernik. No, elegancko, bardzo dobre. Troszeczkę musi jeszcze wystygnąć. Znaczy chłodne jest, ale niech się sklei. Amator w kuchni, słuchajcie, pyszne, proste ciasto. Trzymajcie się, cześć.